Siemaneczko, do ETS-a weszła nowa aktualizacja 1.55, ale niestety nie ma jeszcze autokarów w grze, ale nie oznacza to, że ja nie mogę autokarem sobie pojechać. I tak oto tym sposobem, czyli drobnymi chęciami, pozyskałem sobie taki oto Marco Polo, słuchajcie, Marco Polo Eurolines, bardzo ładny autobus, elegancki, zobaczcie, pięknie się prezentuje tutaj. Your connection across Europe, czyli łączymy chyba Europę, coś tam, nie wiem dokładnie, co to znaczy. Niestety jestem słaby z angielskiego, ale nie szkodzi, za to jestem dobry w jeździe wszystkim, co ma cztery koła i kierownicę, także nie tracimy czasu, ja tutaj sobie podejdę już do mojego autobusu, tu oczywiście muszę wejść, cyk, cyk, cyk. Hop, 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 hop. Tu, ej, tu hop siedzi, patrzcie, normalnie, ej, tu nie idzie wejść. Mogę wejść do środka? Mogę, zobaczcie. Tak wygląda w środku, tutaj patrzcie, w ogóle nie wiedziałem, że tu może być tak kabina taka całkiem zabudowana, no dobra, fajnie. Jest to jakaś nowość dla mnie. Pierwszy raz widzę taki autokar, żeby był tak zabudowany, nie? I tutaj piękne miejsca siedzące w moim autokarze, zobaczcie. Tu z tyłu chyba lodóweczka, barek, nie wiem. Czyli po prostu dla klientów jakieś tam drineczki, piwko i co tam sobie chcą. Dobra, idziemy tutaj do tego, siadamy za kółkiem. Cyk, jestem za kółkiem, zobaczcie. Jak tu jest ładnie zabudowane, elegancko. Ja sobie zapalę silnik. A czekajcie, jak to z zewnątrz wygląda, słychać? Bo tu jest mega wyciszone. Wow. Czekajcie, wyłączę na chwilę silnik i jeszcze raz zapalę. Całkiem fajny efekt dźwiękowy. Dobra, wracam do ciężarówki oczywiście i już wam pokazuję, gdzie jedziemy. Pojedziemy sobie z Klagenfurt am Wörthersee. Tutaj jest jakiś punkt chyba ciekawy będzie. Pojedziemy sobie dlatego tędy. I tu pojedziemy sobie w kierunku Grazu, aby dojechać do Wiednia. Mam nadzieję, że tu już jest centrum tego Wiednia w miarę. Chociaż Brno, Wiedeń, Bratysława. Nie no, pojedziemy sobie tutaj, jak zaznaczyłem, jest tu jakiś parking, czyli z parkingu do parkingu. Uznajmy, że wsiedli ludzie, nie? Jedziemy teraz sobie ładnie dalej. Dobra, mam silnik zapalony, nie ma czasu do stracenia. Jaki on jest wyciszony, elegancko, taki cichutki. Ale czekajcie, bo ja chyba się tu nie wyrobię jednak. Ale dziwny dźwięk. Jak się cofa. Halo, nie zamykać mi tu bramy, ja już wyjeżdżam. Halo. Halo. Dobra, dzięki, dzięki, dzięki.
Prawo, lewo, prosto w drzewo. Zobaczcie, jak to się ładnie tu prezentuje, nie? Bardzo ładny autokar Marco Polo. Nie wiem, czym kierownica jest jakby Mercedes, nie? Bo gdzie mam jechać? Patrzcie, jakie tam ładne osiedle jest, elegancko. Ale ja muszę jechać w lewo. Kurczę, mała ta nawigacja jest. Troszkę mało czytelna, ale nie szkodzi, damy sobie radę. Kto jak nie ja, da sobie radę oczywiście. Mnie tam nie takie drogi straszne i nie takie nawigacje, nie? Dobra, jedziemy w prawo. Elegancko, prawa wolna. Znaczy lewa wolna, prawą się wyklepie, chociaż nie, bo ja tutaj przecież w prawo jadę, także. Dobra, i teraz przygotowujemy się do skrętu w lewo. Ale gdzie dokładnie mam skręcić? A, tutaj na głównej, dobra. Bardzo ładna pogoda dzisiaj oczywiście. Tu wygląda na wolne, tu też na wolne. Jeszcze tu raz spojrzę, okej. Ładne w ogóle tutaj budynki. Patrzcie, miejsca parkingowe, przy tym bardzo ładnie, podoba mi się tu. Aha, bo ja sobie to zaznaczyłem specjalnie, żeby tak pojechać właśnie. Czekajcie, ja mam pierwszeństwo, chłopie. Gdzie teraz? Prosto, okej. Jak mi się tu podoba. Normalnie patrzcie, eleganckie budynki, to jest 30 na godzinę, dlatego pojadę sobie wolniej, żeby nie było. I patrzcie, tu jaka ładna supermarket, tam ładna okolica. Ty, ja tu 30 na godzinę jest. Tu trzeba pomalutku, ja tu zwiedzam. Patrzcie, jakie boisko. Boisko do tenisa, parking. Ej, bym to przybrał tego na parkingu. Bardzo mi się tu podoba, tu jest naprawdę ładnie.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
I skręcamy tu w lewo, dobra. Jedziemy w lewo, a jak żeby inaczej. I tu. Dobra, bardzo przyjemnie jedzie się tym autobusem, powiem wam. Czekajcie, bo tu było niby... Można to jakby zdjęcie zrobić, nie wiem, nie wiem. Myślałem, że tu będzie coś bardziej ładnie jakoś tak. A jest tak w sumie normalnie, można powiedzieć. Tam jakaś ulica, tu jakiś kościółek albo coś takiego, nie wiem. A i my jedziemy tak jak jedzie ulica. Myślałem, że to będzie skręt w lewo, ale to nie, ta ulica tak idzie. Okej. Wjeżdżamy troszkę pod górkę, spoko. Uuu, dobra. No i lecimy dalej, bardzo ładna pogoda, chociaż... Aha, bo ja mam takie przyciemnienie tutaj. Myślałem, że ciemne chmury i doma to są ładne chmurki. Tylko ja mam takie przyciemnienie szyby, co robi takie wrażenie, że te chmury są ciemniejsze. Skręć w lewo, ale ja mam na początku czerwone światło, ja nie tak osem nie mogę skręcić, nie? Dobra, czerwone światełko. Patrzcie, jaki tu jest ruch, masakra po prostu tu. Aha, A2 w lewo, okej. My sobie na te A2 będziemy tutaj wjeżdżać, także spoko. O, jest zielone, pomarańczowe, zielone, ruszamy. Dobra. Okej. I tu zjedziemy sobie oczywiście na prawy pas. I tu jedziemy cały czas prosto na razie, okej.
Jedź prosto.
O, pomarańczowe, zielone, elegancko. Tu jest ten chyba supermarket, co wyjeżdżaliśmy, nie? Tak to wygląda, nie wiem. Albo, o Jezu, na krawężnik najechałem.
Żeby mi tu teraz pomarańczowe nie mrugło. O, pomarańczowe, zielone zaczęło mrugać, to znaczy, że za chwilę by było czerwone, nie? Okej, lecimy dalej. Udało się przelecieć. Jadę prosto, oczywiście, że jadę prosto. I co jest fajne, nie jedziemy teraz tirem, tylko jedziemy oczywiście autokarem. A co za tym idzie, nie obowiązuje już nas ograniczenie prędkości tam do tych 90 czy 100 na godzinę, tylko możemy sobie... Uuu, Boże, patrzcie, bym go tutaj normalnie pozdrowił już od tyłu. Ale na szczęście zdążyłem wyhamować, refleks mam jeszcze nie najgorszy. Dobra, i jedziemy. Tu wprosto, aha, wprosto i zjeżdżamy tutaj na Wien Graz, czyli na prawo na A2, na autostradę w kierunku Wiednia, bo tam jedziemy sobie.
Trzymaj się prawej strony. Zjedź w prawo.
Trzymamy się prawej strony, ale to jest na razie parking. Czekajcie, czekajcie, tutaj zjeżdżamy w prawo, dobra. Elegancko, 50 na godzinę. No mam 60, dobra, powiedzmy, że pojedziemy tak sobie w miarę przepisowo, niech będzie, jak będzie 120, mam nadzieję. Ciekawe, czy nam się uda w ogóle właśnie osiągnąć, bo tu w silniku nie było do wyboru, słuchajcie. I był jeden, jedyny silnik tylko tego autokaru, który jest do wzięcia tu, który oczywiście mam. I nie było możliwości żadnej konfiguracji za bardzo. Albo była. Teraz nie pamiętam, bo w jednym autokarze było, w jednym nie. W każdym razie wziąłem chyba najmocniejszy, jak ja był najmocniejszy, to wziąłem najmocniejszy na pewno. Dobra, skręcam w prawo i lecimy. Zobaczcie, bardzo ładna pogoda. Chmury ładne, ładne chmurki. Mam też wgrany mod, słuchajcie, na pogodę. Jestem ciekaw, czy tu się jakoś fajnie ta pogoda dynamicznie podczas tej podróży zmieni. Chociaż nie jadę daleko, ale mam nadzieję, że będzie spoko, nie? Czekajcie, bo tu rondo, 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 tu jest pusto, okej. Drugim zjazdem, czyli nie tutaj, tylko tam jakby prosto, okej. Zjeżdżamy z ronda i teraz co? Prawo.
Trzymaj się prawej strony.
Prawej strony, okej, na Graz. Aha, no właśnie, bo my jedziemy pierw na Graz. Dopiero później będziemy lecieć dalej, okej. Patrzcie, ja mam gaz do dechy, a on tak no pod tą górkę słabo i to jadę na pusto tak naprawdę, nie? Bo nie mam pasażerów, ale to tak wyobraźmy sobie, że mam pasażerów, nie? Wiecie, o co chodzi. Niech wyobraźnia tutaj zadziała ładnie. No i lecimy, lecimy, lecimy. Ile do Wiednia? 257 km, Graz 94. Ja tu sobie zaplanowałem, że zrobimy sobie taką ala... O, autobus kolega po fachu, siemano! Siemka! Że zaplanowałem sobie taką ala pauzę na parkingu i tu jest parking, zobaczcie. I tutaj będziemy sobie chyba właśnie kręcić malutką jakby taką ala pauzę, tak jak to się robi właśnie, jak się jedzie autokarami gdzieś tam międzymiastowo czy międzykrajowo. Międzymiastowo też, nie? Międzykrajowo tym bardziej. Jak jakieś dalekie podróże. Także ja jestem ciekaw właśnie, jak to będzie wyglądało, jak faktycznie wejdą te autokary do gry. Będzie można wozić tych pasażerów, nie? Czy ja sobie tutaj... Nie, to nie jest ten, gdzie ja sobie planowałem, okej. Czyli jeszcze jadę kawałek dalej. Ja tu mam zaznaczone na nawigacji, wiecie? A jak tu ładnie.
Jak tu ładnie, tylko to nie z tej strony, kurczę, można... Jest taki malutki parking, a tam ta wieżyczka była z drugiej strony, szkoda. Jakbym jechał w drugą stronę, już bym tam był, już bym tam szedł, nie? Dobra, jedziemy dalej. Tu ruch nawet spory, która jest godzina według ETS-a? 9:36, jak dobrze widzę. Czyli już taka godzina, powiedzmy, że już wszyscy wstali i ruszają w podróż, nie? Dobra, ja tu sobie zajmę lewy pas, bo tego będzie można oczywiście wyprzedzić. Zobaczymy, jak mi się uda rozpędzić tutaj teraz. Chociaż tu jest ograniczenie prędkości chyba. Nie można za bardzo rozpędzać, także nie szalejemy. Dobra, tu można na prawo już zjechać. Elegant. A, i tu też, a tu autokar się zepsuł. Hej, kolego, siema, coś tam się stało? Jeszcze trzeba było Marco Polo wziąć, a nie tam jakiegoś no-name'a, nie? Dobra, lecimy dalej. Tak, podoba mi się ten autokar. Przyjemny do jazdy. Przyjemny do jazdy, ładnie wygląda. I wszystko jest w jak najlepszym porządku. Także można takie traski sobie jeszcze oczywiście w Eurotrucku robić, że jedziemy autokarem, chociaż właśnie za niedługo wejdą te autokary, ja jestem ciekaw, bo mają być Scanie. Z tego co widziałem, mają być Scania i będą chyba 3 do wyboru, jak się nie mylę, ale nie jestem całkiem pewny. Słuchajcie, patrzcie, jadę 110 na godzinę, bo wjechałem lekko na lewy pas. No i to jest chyba jego maksimum, słuchajcie. Dobra, czy ja tu mam tą pauzę? Czekajcie, mapka. Też nie, gdzie ja tą pauzę planowałem? Albo mi się, czekajcie, albo mi się wyłączyła już ta pauza. Nie, tu mam pauzę planowaną, okej, tu mam pauzę planowaną, spoko. Czyli takie, aha, bo w sumie tu bym też mógł, nie? Ale czyli takie w połowie tam, dobra. Tam oczywiście będzie przerwa na siku, może można wyjść na stację, sobie coś kupić. Bo tu jest sam parking, tu chyba nie ma nic do kupienia. Uuu, trzymaj się lewej strony, Boże, zagapiłem się, tak patrzę, patrzę sobie tutaj. Tak, tu jest malutki parking, także tu dobrze, że tutaj nie planowałem tej przerwy, nie? Bo by ludzie przeklinali, słuchajcie, że nie ma stacji, nie ma nic. Tylko kibelek, nie? Dobra, pogoda się zrobiła ładna, chmury znikły. Czyste niebo, elegancko. Jakiś zjazd na coś tam. Tutaj nie zjeżdżamy. No i słuchajcie, będzie można szukać jakieś fajne traski, takie ciekawe, gdzie mogą być jakieś ładne widoki i ładne miejsca i takimi autokarami sobie jeździć. 500 metrów zjazd. O, i my tutaj zjeżdżamy, my tutaj zjeżdżamy. Oczywiście, że zjeżdżamy w prawo, zaparkujemy sobie. Idziemy sobie na stację oczywiście. Rast station. Zjeżdżamy w prawo. Czekajcie, gdzie jest parking? Parking w prawo dla ciężarówek i pewnie też dla autokarów, bo ja nie jestem osobówką, nie? Czekajcie, znaczy się parkować. Boże, tankować chyba nie muszę. O, tutaj można zaparkować. Patrzcie, jak ładnie. Tutaj ludzie już sobie pauzy robią elegancko. O, i tu parking duży. Czekajcie, czekajcie, bo za bardzo zahamowałem. Co trąbisz tam?
Tak, wyłączamy sobie światełka. Ja sobie wyłączam silnik. Tak, i teraz tak, ludziska, ludziska, można iść na przerwę. Ja w ogóle wiozę też autobus przystosowany dla niepełnosprawnych, czyli wszystko spoko. Tu śmietniki, halo, śmieci można wyrzucić stare, bo tam się ludziom nazbierały. Dzień dobry, jak tam? Odpoczywacie? Ładna pogoda, co? Korzystacie sobie. A gdzie wy jedziecie? Austria, wy jedziecie do Austrii pewnie gdzieś. Ja też jadę do Austrii, do Wiednia. Tylko ja mam rejestrację polskie, bo jesteśmy wycieczką z Polski. Zobaczcie, tu można naładować elektryczne auta. Albo nie, e-go, albo jakiś gaz do tankowania. Co tu jest? Czy to odkurzacz jest? Nie wiem, bo tu jakiś Volkswagen, tu Skoda sobie stoi. Tu też Skoda. Hopie, nie zawracaj. Tu jakieś tyłu, Chevrolet, nie wiem co to jest. I Abarcik, bardzo ładny Abarcik, spoko. Dobra, idę po hot dogi znowu. Halo, dzień... Znowu znikło, muszę tak z tego. Halo, dzień dobry. Hot doga raz i raz hamburgera, kole, frytki do tego. Taki zestawik. Dziękuję bardzo, do widzenia. Idziemy sobie tu usiąść elegancko, tu cyk. O, i relaksik, jemy sobie, cyk, hot dog, hamburger, kolka, frytki. Wszystko elegancko. Dobra, pojedliśmy się, to teraz trzeba iść do łazienki, nie? Trzeba poszukać, czy gdzieś tu jest ubikacja. Halo, jest ubikacja gdzieś? Halo, dzień dobry. Ubikacja to tu na stacji pewnie będzie, bo tak to no niczego innego tu nie ma. Idę zobaczyć na Hopie, Ritter Sport. Idę zobaczyć, czy jest ubikacja tutaj. Halo, dzień dobry. O, tu można te hot dogi. Patrzcie, jakie fajne kiełbaski. No elegancko. Tu jakieś kurcze pieczywa, ciasta. Tu można nie papierosy. Co tu jest? Soki, lodówka. Aha, mleko. Tu jest chyba kibel. Albo nie. Gdzie macie WC? Tu jest exit. Dobra, pan da jeszcze gazetę do czytania na drogę, dzięki. I co? I tyle. Tu idziemy do kibla. O, ale kibel, ty, nie ma kibla. Dobra. Jest kibel, powiedzmy, że poszliśmy do ubikacji, jest elegancko, wychodzimy sobie i idziemy z powrotem do naszego autokaru, bo trzeba jechać dalej. Trzeba jechać oczywiście dalej. Tu wchodzimy, cyk, cyk, cyk. Dobra, zapalam silnik. Jedziemy dalej w podróż, wszystko elegancko, ładna pogoda. Mam nadzieję, że tak zostanie już do końca. I lecimy. Wszyscy się pojedli, wszyscy są ładnie załatwieni, że tak powiem, czyli poszli do ubikacji i tak dalej. I można jechać już teraz bez żadnych przystanków, bez żadnych przerw do celu, czyli do Wiednia. Tak, teraz już jest w sumie chyba bliżej niż dalej, bo z tego co tam patrzyłem, to tak kawałeczek siema, tu jakaś kontrola policyjna. Z tego co patrzyłem, to ten, jak to się mówi? Z tego co patrzyłem, to delikatnie za połową była, nie? Ten parking, gdzie sobie robiliśmy przerwę. Także spoko. I dobra, tu lecimy dalej oczywiście. Dobra, tu możemy się trzymać prawej strony, żeby tutaj nas inni mogli wyprzedzić, bo nie jesteśmy aż tak szybcy, nie? Także tak szybko nie rozwiniemy takiej dobrej prędkości. I tu będziemy zaraz zjeżdżać, także tu już się nie rozpędzam. Tu już się nie rozpędzam, bo nie wiem, czy bym zdążył go wyprzedzić z tym moim silnikiem tutaj, który tu mamy. I z tymi koniami, co tutaj są.
Trzymaj się prawej strony, no właśnie, i tu już zjeżdżamy, tu już oczywiście migacz i tu już żegnamy autostradę, elegancko, tak. Ja lekko przyhamuję, żeby tu nie było jakiegoś, że mnie tu na zakręcie, kurczę, wyrzuci. No ale ogólnie powiem wam, że naprawdę bardzo fajnie, bardzo fajnie do jazdy. Ten autobus przyjemnie się jedzie, chyba dobrze dopracowane wszystko.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Wszystko działa tak, jak powinno i myślę, że jeszcze takim autokarem sobie pojadę.
Skręć w prawo.
Chyba że zdąży już wyjść właśnie oficjalny z ETS-a, nie? Dobra, jadę w prawo. I tu za chwilę, co to będę teraz cały czas w prawo?
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Z lewej nic nie jedzie, w lusterku wszystko ładnie widać. Dobra, i tu skręcamy w prawo, ok, tu jakiś supermarket.
Skręć.
I tu, czekajcie, ja mam tu skręcić w prawo. Ok. I co dalej? Znowu w prawo.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Jak w lewo. Jak ja to mam ewidentnie...
Skręć w lewo, a następnie skręć w prawo.
No chyba od razu w prawo, kurczę.
Skręć w prawo.
No właśnie, skręć w prawo. O Jezu, ja myślałem, że to jest podwójne T, a tu nie jest. Dobra, i gdzie ja tu jadę? Jakieś domki, ładnie to wygląda. Ale gdzie ja tutaj jadę, kurczę? Fajnie, to by było, znaczy nie wiem, czy by to było fajnie mieszkać, ale tu ładnie zielono domki. Wygląda ładnie, ale tu jest przy samej autostradzie, to tutaj mega głośno musi być, nie? I patrzcie, tu zjeżdżamy ładnie, tu coś budują. Tu coś budują, także tu wszędzie hałas. Jak to go dają po śląsku larmo, nie? Lewa wolna, prosto też wolne. Prawa wolna, prosto wolne. Spoko. No i dobra. Już za chwilę jest ten parking. Gdzie on jest ten parking?
Przygotuj się do skrętu.
No właśnie, gdzieś tutaj jest, nie? Tutaj, w lewo, okej. W lewo, czyli tak z pierwszeństwem idzie chyba. Włączę kierunkowskaz na wszelki wypadek, żeby mnie tu nikt nie chciał mandatem ukarać.
Skręć w lewo.
I znowu w lewo, okej. Dobra, tu z prawej jadą. Ten skręca w lewo. No ale jedź, czemu ty mnie puszczasz, chłopie? Przecież ty masz pierwszeństwo. No dobra, jak nie chcesz jechać, to ja jadę, no co? Aha, i tutaj, no właśnie.
Dotarłeś na miejsce.
Dotarłem na miejsce, oczywiście.
Do usłyszenia następnym razem.
Zobaczcie, jak ładnie się udało dotrzeć. Ja sobie tu gdzieś zaparkuję z lewej strony. Innego parkingu niestety nie było, nie? Patrzcie, ja sobie tutaj się wkomponuję w te lewo. Będzie gitara, nie? O Jezu, zahaczyłem. To był jednak zły pomysł, żeby tutaj jechać. Patrzcie, tu jest za ciasno, nie? Ale ja dam radę, patrzcie. Kilka razy i damy radę. I jeszcze raz, ostatni raz i teraz będzie już git. Zobaczcie.
Nawet ja mogę tak sobie zrobić. O, i tak cofać. Patrzcie, jak elegancko. Wychyliłem się przez szybę. O, tak. Wyłączam silnik, dojechałem na miejsce. I tak wyglądała podróż. Jeszcze wam pokażę, jak wygląda mój ładny autobusik tutaj. O, elegancko. Tak wyglądała podróż autobusikiem. Taki mały przedsmak tego, co będzie oczywiście w następnej, mam nadzieję, aktualizacji do Euro Truck Simulator 2, czyli jazda autobusem. Mam nadzieję, że wam się podobało. Łapeczki w górę, komentujcie i widzimy się następnym razem. Elo!